Codzienna dawka żużla. To nie był szczęśliwy występ w lidze angielskiej dla Bena Cooka. Australijczyk zaliczył groźny upadek i doznał urazu nadgarstka, który wyklucza go ze startów na około ośmiu tygodni. Zaraz po wypadku podjęto decyzję o przetransportowaniu zawodnika do Polski, gdzie przeszedł już operację. Jak poinformowała Unia Leszno, Cook ma już zabieg za sobą, a za dziesięć dni zostaną zdjęte szwy. To oznacza, że na torze zobaczymy go najwcześniej dopiero w siódmej rundzie drugiej Ekstraligi. W jego miejsce Unia Leszno będzie mogła stosować zastępstwo zawodnika. Już w niedzielę Leszczynianie czeka wyjazdowy mecz z Wilkami Krosno. Trzymamy kciuki za szybki powrót do zdrowia. Po kontuzji Daniela Kaczmarka Wybrzeże Gdańsk szybko musiało działać. Klub nie chciał tracić tempa w walce o powrót do drugiej Ekstraligi i sięgnął po sprawdzone rozwiązanie. Wypożyczył Krystiana Pieszczka ze Stali Rzeszów. Pieszczek to wychowanek gdańskiego klubu, który już wcześniej osiągał sukcesy jako młodzieżowiec. Teraz wraca, by pomóc drużynie w kluczowym momencie. Cieszę się, że znów pojadę w domu, przed naszymi kibicami. Jestem przygotowany i dam z siebie wszystko, by pomóc Wybrzeżu w awansie, powiedział Krystian. Z kolei członek zarządu Mariusz Kędzielski podkreślił: kontuzja Daniela to dla nas duże osłabienie, ale naszym kibicom i wszystkim rywalom chcemy pokazać, że zrobimy wszystko, by drużyna była jak najmocniejsza. Pieszczek ma już za sobą kilka treningów w Gdańsku, a jego pierwszy mecz w sezonie już w ten weekend na wyjeździe w Gnieźnie. Powrót do korzeni, nowe wyzwania i walka o awans. Czas na nowy rozdział. Jak myślicie, sprawdzi się w Krajowej Lidze Żużlowej? Już trzeciego maja na One Solar Arenie rozpocznie się tegoroczna walka o tytuł Mistrza Świata. Gospodarze Grand Prix Niemiec postawili na dobrze znane nazwisko. Erik Riss pojedzie w turnieju z dziką kartą. Riss to lider Landshut Devils, który błyszczy formą. W pierwszym meczu Krajowej Ligi Żużlowej zdobył jedenaście punktów w Gdańsku, a w Anglii dołożył aż dwadzieścia oczek w jednym spotkaniu dla Oxfordu. Choć to debiut Rissa w Grand Prix jako pełnoprawnego uczestnika, to tor w Landshut nie jest mu obcy. Rok temu wystąpił tam jako rezerwowy. Teraz czas na coś więcej. Na liście rezerwowych znajdują się także inni zawodnicy Diabłów, Kevin Wolbert i Valentin Grobauer, a stałym uczestnikiem cyklu jest Kai Huckenbeck, również były zawodnik Landshut. Ciekawostką jest to, że Erik to syn Gerda Rissa, legendy long tracku i ośmiokrotnego mistrza świata. Czy pójdzie w ślady ojca, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku dotarł do finału Grand Prix w Abensbergu? Fajnie by było zobaczyć taką niespodziankę, co nie?